Dzień dobry, Cezary Rokicki. Spotykamy się w weekend majowy, trzeciego maja. Kilka słów, co było, co jest i co będzie wykonywane w naszym sadzie. Obserwujemy w naszym sadzie, że kwitnienie rozpocznie się około dziesiątego maja, ponieważ nie mamy Idareta i Ligola, czyli nie mogę stwierdzić tak naprawdę, jaka jest faza u, wszędzie, ale tak jak jesteśmy w Red Pinowej, w Szampionie, czy Retina Prince, czy Muna, jest początek różowego i widzimy, że ta pogoda nam sprzyja. Zobaczymy jak długo, bo też są zapowiadane w przyszłym tygodniu przymrozki. Czy to będzie zbawienie dla sadowników, czy udręka kolejna? Zobaczymy. Kilka słów może o presji parcha, mączniaka i szkodników. Pamiętajmy, że wszystkie zabiegi, które wykonujemy, czy mamy wykonać, musimy poprzeć lustracją. Tak samo już moim zdaniem powinny być wystawione pułapki na zwójki, żebyśmy widzieli, jaką mamy presję tego szkodnika. Bo wiadomo, tak jak mszyce zauważymy, nie możemy czekać do tego progu zagrożenia, musimy być o krok do przodu przed mszycą. Moim zdaniem po kwitnieniu dopiero nam wyjdzie większa presja bawełnicy. Na obecną chwilę nie obserwujemy, nie widzimy tego, ale musimy być czujni cały czas na te szkodniki. Wracając do właśnie do tych pułapek, moim zdaniem powinny być wystawione, żebyśmy mogli precyzyjnie wykonać dany zabieg. No i musimy pamiętać o dostosowaniu środków ochrony roślin do danej fazy, żebyśmy nie, nie wykonali jakiejś zabiegu tak zwanego czyszczącego w sadzie tuż przed kwitnieniem, bo zrobimy sobie większą krzywdę takimi preparatami jak dobrego. Wyniszczymy całą faunę pożyteczną, czyli dobroczynka, złotooki, wszystkie te, co nam pomagają tak naprawdę cały sezon. Fajnie, co widać u sadowników, z roku na rok coraz więcej jest murarki ogrodowej. No i pamiętajmy o tym, jeszcze raz, stosujmy zabiegi wcześnie rano, przed lotem pszczół lub po oblocie wieczorami. Takie słońce, jak jest dzisiaj, pszczoły latają, też nie wykonujemy zabiegu, ponieważ jest za sucho i ten oprysk nam za szybko odparuje z liścia i nie mamy skuteczności. Czyli jeszcze raz, rano lub nad wieczorem, gdy nie mamy już pszczół. Co do parcha, wykonaliśmy tylko na obecną chwilę trzy zabiegi zapobiegawcze. Początek sezonu może był bardziej trudny, był mokry, te deszcze, niskie temperatury, ale według mnie jeszcze nie było na obecną chwilę dość dużej presji z parcha.
Tylko musimy teraz obserwować pogodę, deszcze, które mają być prawdopodobnie w czwartek, piątek. I tu musimy na pewno zastosować najsilniejsze substancje, jakie mamy na rynku, czyli na pewno z grupy S D H I. Ja na pewno wybiorę Serkadis, ponieważ jest bardzo dobrze działa, a jest najtańszy z tej grupy. Chociaż mamy jeszcze Lunę, mamy też i Fontelis. Tylko że pamiętajmy, wykonamy to dopiero przed deszczem. Jeśli nam te deszcze się opuszczą, tak jak zapowiadają nam pogody i pokazują nam wykresy na stacjach R I M, to będzie chyba mega infekcja w tym sezonie, jedna z największych i musimy ją przypilnować, żeby nie doszło do tej infekcji. Co do mączniaka. Początek sezonu był mokry, zimny. Mączniak tam się nie, nie mieliśmy takiej dużej presji tego mączniaka, lecz on się na pewno też rozwijał, tylko że wolniej, bo miał gorsze warunki. Teraz od paru dni mamy bardzo ciepło, sucho, słonecznie, temperatura piętnaście osiemnaście stopni. To jest najlepszy okres na wysiew mączniaka. I chciałbym właśnie zwrócić uwagę, że powinniśmy wykonać już minimum dwa zabiegi wcześniej siarkowe, obojętnie jakim, aby był preparat siarkowy, a teraz powinniśmy wykonać jutro, najpóźniej w piątek, też musimy obserwować pogodę, jak dla mnie kendo, ponieważ musimy tego mączniaka wyniszczyć tuż przed kwitnieniem i jeszcze raz robimy interwencyjny zabieg po kwitnieniu i nam powinno mieć, powinniśmy mieć z mączniakiem nie być problemu. Co do szkodników mszycy. W swoim sadzie wykonałem zabieg T P K w poniedziałek, ponieważ u nas znajdują się pszczoły miodne w sadzie i stwierdziliśmy, że wykonamy ten zabieg dwa dni wcześniej, póki jeszcze nie ma rozwiniętego kwiatu. Tuż jesteśmy przed kwitnieniem. Jutro planuję wykonać zabieg na typowo zwójki, bukóweczka, różóweczka, to co nam teraz występuje. Wykonam zabieg ksentari. Dlaczego ksentari? Dlatego, że znów pamiętajmy o tych naszych przyjaciołach, pszczołach i musimy ich uszanować, żeby nam te kwitnienie naprawdę było obfite i dlatego stosujemy to już piąty rok. Efekt jest bardzo dobry, skuteczny. Nie mamy żadnych pozwijanych liści po kwitnieniu, nie mamy żadnych wygryzów i jestem z tego preparatu zadowolony. No i wiadomo, tak samo Cała moja fauna pożyteczna w sadzie, nic nie zaszkodziłem. Co do nawożenia, odżywiania liści pąków. Mieliśmy na, na początku temperatury niskie, nie było poboru składników przez glebę, bo gleba była zimna. Teraz mamy już glebę około dziesięć stopni lub wyżej, zależy od rejonu Polski. Ten liść zaczyna nam się poprawiać, ale cały czas, tak jak w naszym sadzie, robimy siarczan magnezu, małe dawki mocznika. W tej kwaterze, co jesteśmy, jest bardzo obfite zawiązanie. Różu jest bardzo dużo tych pąków i musimy wzmocnić, może dziś, może jutro już na wieczór. Chcemy zrobić Asahi z B M Startem, żeby dokarmić liść, bo widać, że drzewa zaczynają cierpić. I tuż przed kwitnieniem jeszcze chcemy zrobić raz siarczan magnezu, żeby poprawić fotosyntezę liścia. Początek sezonu jest dla nas bardzo trudny. Ze względu na rosnące ceny produktów, czyli nawozy nam podrożały po dwieście do trzystu procent, może nawet i więcej. Paliwo, robocze godziny pracownika nam też dużo zdrożały. I powinniśmy zastanowić się tak naprawdę, co w tym roku chcemy osiągnąć i na co się nastawiamy. Powinniśmy rozdzielić sobie sad. Młodszy, lepsze odmiany, czyli goldeny, gale, jakieś red chiefy. Typowo robimy to jabłko deserowe, jeśli tak mamy zamiar, a resztę najwyżej sobie odpuścić lub robić słabszą ochronę. Zależy, co chcemy tak naprawdę uzyskać. Czy mamy bazę przechowalniczą na przechowanie tych owoców, czy nam wystarczy środków do końca sezonu, bo może pogoda nam teraz sprzyja przed kwitnieniem, ale po kwitnieniu może być całkiem inaczej. U nas jak zawsze zdecydowałem się zrobić jabłko deserowe, lecz w tym roku próbujemy maksymalnie obniżyć koszty produkcji, czyli te zabiegi wydłużyć i mniej przejazdów robić, czyli próbujemy jak najwięcej substancji mieszać ze sobą, które tak naprawdę można pomieszać. Co dalej przed kwitnieniem lub w trakcie kwitnienia? Musimy obserwować pogodę. Na pewno będziemy robić zawsze środki zapobiegawcze przed dużymi opadami deszczu lub będziemy wykonywać też interwencyjnie. Zobaczymy, co nam pokaże przyszły tydzień w pogodzie.